Widzowie, nowy mak powstaje, ale... O, jest budka z kebabem! Właśnie. Trzeba to nazwać. Kebab slice gaskowego, niech będzie. Skowego. Okej. Dobra. A, ha, ha! No właśnie. To się zmieniło. W ogóle ja muszę oczyścić swój ekwipunek. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, nie. Ja, ja tu się oczyszczam. Halo! Co jest? Dobra. Trawa. To jest też ważne. Bardzo. He? Dobra, teraz tak. Eee, tak. Nie no, cement, nie chcę cementu. Teraz tak, niszczymy to. Niszczymy to. Nie ma już, już liczniku subskrypcji. Ha, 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 żartowałem. Będzie licznik. I to całe zniszczyłem, bo już mamy sto dziesięć subskrypcji. Nie wiem, dwudziestego lutego jakoś tak będzie specjal. Także wyczekujcie, wyczekujcie. Przepraszam, że ja nie nagrywam tego te, tych dorsów. To był trailer. Prze, przepraszam. Zrobimy to dziesiątego marca. Jak będzie. I tak. Chcę wymyślić takie coś. Powiedziałem nowy mak. Nowy mak? Właśnie, co tu się zmieniło? Nie no, co, co jest? Coś, coś niubka nie ma. Ha. No ale dobra. Chcę zrobić maka. Nie, to już nie czwarty mak w Slicegaskowie. Nie, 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 nie. Nie.
Tak, zielony mak. Zielony mak polega na tym, że, że to będzie zdrowy mak. Mak zdrowo. I tak chcę to nazwać. Mak zdrowo. Mak Zonald? O dobra, McDonald. Okej? O, dobra. McDonald. McDonald. I teraz tak. Zrobimy sobie te, tego tutaj McDonalda. Mhm, mhm, mhm. Kurde, ja muszę powiększyć tą wioskę. Bo tutaj już powoli nic nie ma. Nie ma gdzie budować. Okej. Okej. Tutaj coś takiego zrobimy. I kawa tu też będzie w sumie. Jakby coś takiego powstało, to nie wiem. Dobra, w maku jest mak... Mak wege, ale to co to jest? Tu, ben, tu będą warzywa. Schabowy. <laughs> To jest tak. Co? Mak schabowy. Mak pierogi. Mak bigos. Mak żurek. Mak rosół. Mak zupa. Zupa tu... Nie, nie ma zup. Nie, nie ma zup. Maku. Stare dzieje. Wigilia. Sylwester. O, tu nawet rybka. Tu nawet ryba. Nie, ja to muszę choinkę zburzyć. To... O, e, coś... Oj, a to są rzeczy moje. Okej. Dobra jest, dobra jest. Okej, okej, okej. Dobra jest. Poczekaj. Dobra, jestem. Dalej w tym samym miejscu. Żeby nie było, żeby nie było, żeby, że jest ustawka. Oczywiście to miasto to, to oczywiście nie jest ustawka. Naprawdę to nie jest ustawka. Nie po to, nie po to to miasto robię dla ustawek.
Dobra, że Niubka nie ma na serwerze ciągle u mnie. No to, to nie jest dalej ustawka. To naprawdę. Znałem życie, on się nie pojawi. Kiedy ja z nim ostatnio gadałem? Chyba z miesiąc temu. Jezu, ja już miesiąc z nim nie, nie gadałem. Wy go nawet jeszcze nie poznaliście. Jezu, jaki ja śmieć. Ja nie mogę. Nie wierzę. Dobra. Mac, Mac ten, Mac coś tam. Będzie druga część. I, aha, i będzie też budynek firmowy Mac, McDonalda. Tak, Mac, McDonalda. Ja muszę się nauczyć. Muszę się nauczyć McDonald. Dobra. Ustawką może też to jest, że jest, że jest to miasto na Creative'ie. Ale ja nie... Ale jakby nie było te, jakby nie było na Creative'ie, to by tego, to, to by tego po prostu nie było. Nie było, to by nie istniało. To by naprawdę nie istniało. Jakbym nie miał Creative'a. Jaką wy macie ten markę telefonu, bo to jest, bo to mnie bardzo ciekawi. Mogę wam powiedzieć, to jest Infinix. No, całkiem fajny Infinix. Kupiłem go za jakoś siedemset. Jakoś tak. Złotych. Jakoś tak. Także no. O, ja, ja wiem, co trzeba wybudować. Dla Drzewina. Skin Drzewina. Strunki. O Boże, to będzie dużo roboty. Ma jeszcze ten kapturek drzewinowy. O nie. Ale dobra, wy Drzewin wybuduje się.
Wy też możecie być najlepszym widzem. Robicie o mnie film? Jesteście u mnie najlepszymi widzami. I mówię o was na filmach. Także opłaca się to. Naprawdę się to opłaca. Także McDonald's. Ale tu wy- będzie wyglądało. Jest McDonald's! O kurde. Co to jest? Dobra. Yy, to, to. Nie! Mhm. Okej. Tutaj sobie to zrobimy. McDonald's. McDowo, McDonald's. Ile to ma już miesięcy? Kiedy ja to nagrywam? To miasto poznaliście, jak się już Niubek pojawił. O kurde! To ile on tu już... Dwa miesiące? Trzy miesiące? Dwa i pół miesiąca? Może jeden i pół miesiąca? Tutaj. Mm. Uh-huh. No i to. No i jak to wygląda? Ej, nieźle. Widać to z kilometra. <laughs> Nie no, miasto ładne. No dobra. To koniec. Bye.